Siemanko, z tej strony Dark Krzyś i witam was w kolejnym odcinku z mojej tutaj serii po Polsce. Tak naprawdę to nagrywam to chwilę później, po tym jak nagrałem pierwszy odcinek. Od razu znalazłem zlecenie w Transinecie i jedziemy do Olsztyna, przy czym bardzo ciekawe jest to, że ja tej drogi w ogóle nie mam odkrytej. Także nawet sam tutaj coś sobie pozwiedzam, nie wiem, może na innym jakimś profilu tutaj ja miałem to odkryte, ale akurat na tym nie, więc cieszę się bardzo, że tutaj się przejadę. Generalnie ładunku mamy tym razem dużo mniej, chyba dwa razy mniej, tak, bo mamy 11 ton zamiast 22, czyli będzie to naprawdę bardzo duża różnica. Jestem ciekaw, jakie wyjdzie spalanie, ale też dodatkowo jakie będzie przyspieszenie. Pamiętajcie, mamy kursora, który jest strasznie mocnym silnikiem i świetnie przyspieszającym. O, akurat fajnie, bo nam się tutaj zielone zapaliło. Bardzo się cieszę w ogóle, że jadę na tej manualnej skrzyni, bo jakoś tak się stęskniłem za tym. Automat jest fajny, ale czasami warto też sobie pojeździć na manualnej. Także tutaj dziś jedziemy na takiej trasie, co teoretycznie na odcinku jej nie powinno być, a czy była, nie wiem. Możliwe, że i tu jechaliśmy, tylko ja po prostu nie pamiętam, no ale też jest to bardziej wątpliwe ze względu na to, że właśnie nie mamy odkrytej trasy, także to takie dosyć zabawne. Jeszcze tak tylko patrzę, czy na pewno mi się nagrywa, ale widzę, że tak. I tym razem fajnie, bo z tego co widzę, to nie będzie w ogóle autostrad, tylko będą same jednopasmówki, no a to zawsze jest jednak ciekawiej. Czwórka, czwórka H. Elegancko tutaj się wyświetla na tym wyświetlaczu właśnie te biegi. Zobaczmy, co tutaj mamy. No w sumie trochę słabo to wszystko widać, tak prawdę mówiąc. O, tu mamy paliwo. Włączmy sobie chociaż moment, bo aha, okej, tu mamy średnie spalanie. To może zostawmy sobie na tym ekranie. Wyjeżdżamy z miasta. Ale ta ciężarówka ma kopa. <laughs> Już jedziemy 80, a ja naprawdę no nie cisnę jakoś mega dużo gazu. Teraz dopiero wcisnąłem do dechy. I już 90 byśmy jechali, gdyby nie tutaj zakręt, dlatego chcę trochę zwolnić. Ale no naprawdę mega przyjemnie się tym pojazdem jeździ. Właśnie i pod kątem skrzyni biegów. Przez to, że trochę mniej tych zmian mam. Ruszam z wyższego biegu, ale i dodatkowo właśnie to, że ona tak przyspiesza. Patrzcie, no teraz 1000 obrotów i się zbiera, no aż mi się wierzyć nie chce, że tutaj jest tylko 500 koni. <laughs> To jest coś wspaniałego.
Świetny pojazd, naprawdę. Bardzo się cieszę, że właśnie akurat tutaj jeszcze po Polsce jeżdżę, no, dawniej ulubioną ciężarówką, zresztą nadal, jak widać, jazda nią, no, sprawia mi bardzo dużo tutaj radości. <laughs> Nie wiem, może sobie do niej wrócę tak na dłużej, dlatego że jeżdżenie nią to jest naprawdę mega frajda. Ze względu właśnie na to, że ona się tak rozpędza tutaj, no. Jak wcisnę gaz, od razu mam taką reakcję, że takiej to bym się właśnie spodziewał, no nie wiem, w Scanii V8 albo w jakiejś bardzo mocnej ciężarówce, a nie w 13 litrach i 500 koni. Także no to jest naprawdę fajne. Z drugiej strony nie jeździłem długo teraz w ETS-ie, więc może mi się wydaje, że trochę właśnie no jest szybsza ta ciężarówka niż może jakbym miał porównanie z innymi pojazdami. Ale szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ze względu na to, że właśnie jeżdżę w innych grach, w których raczej jeżdżę dosyć szybko. Dobrze, że oni skręcają. Ja sobie tutaj będę mógł jechać szybciej. Wydaje mi się, że właśnie ze względu na to, że w grach, w których jeżdżę szybciej, to teraz powinna mi się ta ciężarówka wydawać wolna, że przyspiesza wolno i tak dalej, ale naprawdę, no zobaczcie, teraz tak 65, 70, 75, już zaraz 80 będzie. Już. A przecież mamy 11 ton, także to nie jest takie nic. Więc naprawdę super. I już zaraz by było 90, ale nie chcę aż tak szybko jechać, bo tutaj są zakręty, więc i tak zaraz będę musiał hamować. Tu w ogóle jakieś skrzyżowanie będzie, także ciekawe. Ok, zrzućmy sobie już na luz, nie będziemy jej dusić. Czy my tu mamy pierwszeństwo? Tak, mamy. I jedziemy faktycznie tutaj jakiś Kaunas. Ciekawe, co to jest Kaunas. Czy to w ogóle po naszemu, czy po jakiemu? A, bieg mi nie wszedł. Widocznie miałem źle zakres przełączony, a tutaj jest tak zabawnie, że jeżeli mamy źle zakres przełączony, to nie ma tutaj jakby szóstki, co zresztą widzicie, bo zawsze jadę na dziesiątce, czy tam na piątce H. Także tutaj coś mi się musiało źle wcisnąć. Teraz będę... Nie, teraz znowu mi się źle zakres przełączył. Dobra, wrzućmy sobie.
Czasami jest tak, że ten przycisk się wciśnie dwa razy, dlatego zawsze wolę się upewnić jeszcze na wyświetlaczu, czy wrzucam właściwy bieg, o na przykład tak jak teraz, szczególnie przy przełączaniu zakresu, no bo wtedy jest jakieś tam ryzyko błędu, jeżeli powiedzmy, no przełączam pomiędzy półbiegami, no to nie ma tragedii, ale no jeżeli już bym wrzucił na jedynkę zamiast na czwórkę, no to trochę byłby problem. Dlatego tutaj cieszę się, że taki duży ten wyświetlacz jest i że mi pokazuje teraz na przykład 5L i tak dalej, to widzę od razu, co się dzieje. No jak mam półbiegi, no to o, tylko sprzęgło i od razu sobie zrzucam na H, także to też nie jest jakiś problem. No ale właśnie przy tym przełączaniu zakresu to taki zawsze jest trochę obawa, czy na pewno się dobrze ten przycisk wcisnął i czy nie wcisnął się na przykład dwa razy, bo czasami tak autentycznie mi się zdarza, że kliknę raz, a wciska mi się dwa razy. Rzadko, bo rzadko, ale mimo wszystko tak się dzieje. Także no, trzeba uważać. Jakby się wrzucało bez sprzęgła biegi, no to by było wiadomo, bo po prostu ten bieg by nie chciał wejść, tak jak w amerykańskich ciężarówkach, więc by się nie wrzuciło złego biegu. Natomiast tutaj, no mając sprzęgło, można wrzucić zły bieg, więc trzeba po prostu uważać. Ja sobie silnikiem przyhamowałem. Się buja ta ciężarówka. Właśnie dawniej też się te ciężarówki aż tak nie bujały. A teraz jakiś taki drobny ruch kierownicą i ona od razu bardzo mocno się przechyla. Chociaż nie mówię, bo to nawet fajne, no mamy taką właśnie większą jakby większe odczucie jazdy tym pojazdem, który no pracuje. On nie jest przecież tak jak, znaczy no znacznie bardziej on przecież się buja niż na przykład samochód. Także tutaj no zawsze ja właśnie jestem za tym, żeby trochę mi tą kabinę bujało, no ale też bez przesady. Bardzo ładnie ona w ogóle w zakręty wchodzi. Także to mi się podoba. Dobra, nie wyjeżdżaj mi proszę, bo okej. Ja bo się zmartwiłem, że może mi nagle wyjedzie przed maskę, no ale na szczęście nie. I już mamy 90 na liczniku oczywiście. Także wrzucam tempomat, bo tu nie mamy zakrętów, możemy gazować. Nie kojarzę tej trasy, szczerze mówiąc, także nawet jeśli nią jechałem, to bardzo dawno temu i nie na tym profilu, a raczej na tym profilu ja jeżdżę dużo. Także możliwe, że nawet nigdy tutaj nie jechałem, albo no parę lat temu, zanim jeszcze tutaj zainstalowałem z powrotem ETS-a. Że to dla mnie nowa droga i bardzo się cieszę, że nawet właśnie jeszcze to mogę sobie zwiedzić, bo w sumie nawet się nie spodziewałem, że tutaj jeszcze będą jakieś nieodkryte dla mnie drogi do przejechania, a jednak tak się okazało.
Ale przyznam szczerze, że naprawdę jazda tym pojazdem to jest czysta przyjemność. Świetnie wchodzi w zakręty, świetnie przyspiesza. Także tutaj nic bym mu nie zarzucił. Może jedynie sprzęgło działa dziwnie, ale to mógłbym sobie je ustawić inaczej. Okej. Akurat jedzie pociąg, więc tutaj chwilę będziemy musieli poczekać. Patrzę, czy się nagrywa, ale widzę, że tak. Tutaj sobie ruszymy z pełzającego, bo może być problem, żeby pod taką mini górkę ruszyć. Ciekawe, czy jeszcze drugi pociąg będzie jechał. Tam jakiś stoi pociąg. O, i na przykład tutaj force feedbacku nie rozumiem, bo w ogóle mi nie trzęsło kierownicy w momencie, kiedy przejeżdżałem przez tory, a jak wjadę tutaj na przykład, nie wiem, czy jak tu wjadę, nie, o, widzicie, a tu wjeżdżam na pas ten do budzenia i mi tak szarpie kierownicę, że pewnie nawet to usłyszeliście. Okej, tu jest do 50 ograniczenie, więc zwolnijmy. Wróćmy sobie czwórkę. Może tak, o, 50. Chociaż okej, bo tu jadę z górki, to muszę trochę przyhamować. No tam te parę kilometrów przekroczyłem, ale to na liczniku, więc w rzeczywistości pewnie jadę trochę wolniej. Oczywiście za fotoradarem gaz do dechy od razu, tak jak zresztą chyba każdy robi. Kiedyś tam czytałem, była jakaś statystyka, że za fotoradarem od razu 90% kierowców przyspiesza, <laughs> jak już tylko go minie. To takie dosyć zabawne, no ale myślę, że też wynika to z tego, że po prostu fotoradary są stawiane w dziwnych miejscach. Także to... No zresztą też zależy, co znaczy daje gazu, no bo powiedzmy, jeżeli jedziemy 50 w mieście i jest fotoradar, a potem no powiedzmy przyspieszymy do 55 i to na liczniku, czyli de facto jedziemy no pewnie jakieś 50, to nie wiem, czy to w to przyspieszanie się wliczało, czy nie. No ale tak jak no, często jest, że jest teren zabudowany z jednym domem i fotoradarem, no to potem trudno się dziwić, że wszyscy jak go miną, to już zaraz przyspieszają. Tu mamy jakieś roboty drogowe. Ciekawe, czy to na stan, w którym ta mapa była tworzona, czyli tam, nie wiem, no 2013 czy 14 rok. Ciekawe, czy faktycznie tutaj coś, powiedzmy, się budowało.
Bo tam czasami no właśnie widać te roboty drogowe na różnych mapach i jestem ciekaw, jakie to ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Teoretycznie byśmy mogli go wyprzedzić, ale trochę się obawiam, że no właśnie, tam zaraz już chyba ciągła jest, to lepiej nie. No właśnie. Zrzućmy sobie półbieg. Tak to trochę będziemy dusić tą ciężarówkę. Chociaż szczerze mówiąc, ona też się tak zbiera nawet z tych niskich obrotów, że to w ogóle dla niej jest chyba nieodczuwalne. Nawet może sobie zrzucę na ten ostatni bieg, patrzcie, no 1000 obrotów mamy, to tam ona by paliła tyle co nic. Tutaj przyjrzę się troszeczkę, ile ona na przykład teraz pali. 20 litrów jakoś. Wy tego nie widzicie, ja też to ledwie widzę na tym wyświetlaczu, bo te cyferki są strasznie małe. Ale to dobrze, bo się nie muszę wtedy przejmować tym spalaniem, tylko po prostu jadę tak, jak mi się podoba i tyle. Tutaj też naprawdę elegancko ten zakręt wzięła. Jakoś tak straszliwie stabilny mi się ten pojazd wydaje, w sensie, że przechyla mi go, ale nie czuję tak, jakby mi chciał zaraz uciec, tylko wręcz przeciwnie, tak jakby się kleił do tej drogi, także bardzo fajnie. Rzućmy sobie bieg. W sumie to mogłem już na luz rzucać, bo tutaj widzę, że zaraz i tak będziemy skręcać. Zaraz to już tutaj? Tak, to już tutaj. O i teraz przełączamy zakres. Wrzucę tutaj chyba na dwójkę. Tak, no właśnie. Dobra, już tam zostańmy na tym, trochę ją przeciągniemy na wyższych Aha, okej. I tak się zapali czerwone, więc bez różnicy. Patrzę, czy mi się nagrywa na pewno, ale widzę, że tak. Tutaj oczywiście ten charakterystyczny dźwięk migacza dla Iveco. Dawniej to on zdecydowanie wolniej chodził. O, no właśnie, teraz mi się zakres nie przełączył. I bym ruszał z czwórki. Myślałem, że tutaj ktoś skręca, tak mi się wydawało i dlatego tak dosyć ciasno pojechałem. Ale jednak nie i mogłem sobie pojechać troszkę szerzej. <laughs> A, poczekajmy, bo widzę, że mu się śpieszy.
Ok. I znowu mamy proste parkowanie i bardzo dobrze, bo się nie będę musiał męczyć. Ok. Elegancko. Zobaczymy, jakie spalanie tym razem będzie. 81 litrów na 251 km. To jest bardzo ładny wynik. 30 parę. Także dużo lepiej niż przy 22 tonach. <laughs> No i cóż, tyle. Akurat w tym filmie będziemy jeździć dalej. Cieszę się, że zobaczyliśmy jakąś trasę, co miałem nieodkrytą. Wydaje mi się, znaczy ja w ogóle tej trasy nie kojarzyłem. Nie wiem, czy na odcinku w ogóle nią jechaliśmy, czy nie, ale jeśli nie, to coś nowego. No i cóż, widzimy się w kolejnych filmach z tej serii i mam nadzieję, że z innych również też. I tyle. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.